Witajcie, kochani. Ostatnio dzieliłem się z wami swoimi wrażeniami, doświadczeniami, spostrzeżeniami związanymi z ciałem emocji. Że często przez identyfikację my z emocjami tak naprawdę nie pozwalamy sobie na to, by doświadczać samych siebie w tym, kim naprawdę jesteśmy. I to jest ciekawy temat bardzo z wielu stron, dlatego że tak naprawdę energia, która jest wszędzie, ona tak naprawdę jest fokusowana i określana przez między innymi myśl, fokus, uwagę i wzmacniania, wzmacniana emocjami. I to jest takie niezwykłe, żeby to dostrzec, że emocje, odczucia służą nam do kreowania, do tworzenia. One ściśle są związane też z formą, czyli można powiedzieć myślą, ukierunkowaniem, fokusem. I kochani, tak jak sami widzimy w tym obecnym świecie, jest tak, że poprzez emocje można tak bardzo zniewalać nas, ludzi. Tak ludzie przez emocje się zniewalają poprzez to, że uzależniają się od jakiegoś stanu, jakiegoś samopoczucia. I to jest niesamowite, że jakkolwiek byśmy sobie nie funkcjonowali, to jest tak, że umysł nasz będzie określał, będzie mierzył nasz stan, nasze samopoczucie poprzez to, jak się czujemy. I kiedy czujemy się w przepływie, kiedy czujemy się w harmonii, to jest to stan, który jest przez nas chwytany, że w tym momencie czuję się, och, to jest właśnie ta moja prawda, kiedy czuję pokój, harmonię i tak dalej. To jest kontynuacja tego tematu, który poruszyłem ostatnio. I teraz jest co ciekawe, kiedy my gdzieś uchwycimy w swoim doświadczeniu jakiś stan emocjonalny, odczuwania, uchwycimy go jako ten taki, który jest przez nas upragniony, czy nazwiemy go jako stanem szczęśliwości, to jak już mówiłem wcześniej, emocje, odczucia są, pojawiają się i znikają.
I co jest ciekawe, gdy się z nimi identyfikujemy i poprzez to określenie, że kiedy czujemy, to wtedy jesteśmy szczęśliwi, czujemy to i to, co zostało uchwycone przez umysł, to wtedy my zaczynamy gonić za tym stanem. Zaczyna być takie nieustanne procesowanie się, warsztatowanie się, gonieniem za szczęściem. I tak jak wam powiedziałem wcześniej, w poprzednim filmiku, ta identyfikacja prowadzi do takiego ciągłego, ciągłego szukania, gonienia siebie w tej odsłonie, która została przez nas zidentyfikowana w naszym myśleniu jako szczęśliwa. Kiedy czuję się w momencie, kiedy na przykład nie jem. Jest pusty przewód pokarmowy, gospodarka hormonalna się reguluje, harmonizuje, czuję, jak ta energia płynie i wtedy nagle mówię, o, ten stan jest tak niesamowity, że po prostu jest nieporównywalny z innymi stanami i on jest wzorcowy dla mnie, gdzie tak naprawdę umysłem określam go jako stan wzorcowy i wtedy ja czuję szczęście. Wtedy jestem w przepływie prawdziwym. Ale kiedy coś spożyję i nagle się ta energia, można powiedzieć, troszeczkę zwolni, obciążymy się, nagle stwierdzamy, że nie ma takiego przepływu, jak było wcześniej. Nie czujemy się w takim przepływie. I zobaczcie, jak bardzo wtedy ten umysł to podchwytuje i zaczynamy gonić za tym przepływem, bo chcemy ten przepływ mieć, można powiedzieć, cały czas, a tak się nie da. Nie ma takiej możliwości, bo sami przyznacie, choćby nie wiadomo jaką historię długą byśmy snuli, to zawsze jest tak, że ten przepływ, te odczucia, emocje, one są jak fale. One pojawiają się, znikają i są różnego rodzaju jakości. Kiedy my przylgniemy do jakiegoś stanu, to wtedy zaczyna to prowadzić do tak naprawdę zniewolenia, takiego uzależnienia się od na przykład niejedzenia. Ja wiem, to jest bulwersujące, y, uzależnienia od diety, uzależnienia od właśnie pewnego stanu odczuwania. I to nam tak naprawdę przeszkadza w tym objęciu siebie, bo kiedy nagle zrobimy coś i odczujemy coś, co nam nie pasuje, to nazwie nasz umysł to, że to jest właśnie stan braku przepływu, czy blokujemy swój przepływ i nagle my to mówimy, nie, tego nie chcę, a chcę w tym przepływie być. I zobaczcie, jak będzie umysł nami kierował w tym, że będziemy tak naprawdę w ciągłym takim, można powiedzieć, braku, takim niedosycie, bo kiedy będziemy łapać ten stan, on będzie uciekał. Tak z emocjami jest. Pojawiają się, jest cudnie, fajnie, potem to zaczyna się zmieniać. Myślę, że każdy z nas tego doświadczył. To takie gonienie za wiatrem, za odczuciem, za odczuwaniem, za staniem, stanem przepływu.
który jest tak naprawdę stanem, tak można powiedzieć, że my w swoim myśleniu ustaliliśmy, że to jest ten stan, to jest właśnie ta moja prawda. Ale kiedy jestem nie w przepływie, to już jest nie moja prawda i zaczynam tą część siebie, tego doświadczenia odstawiać. I to jest bardzo ważne, by to dostrzec, że tak naprawdę mamy objąć samych siebie w całości. Ale jesteśmy kreatorami. Jesteśmy kreatorami i już nie będę mówił teraz o tym, że przez identyfikację z emocjami my po prostu cały czas y, jesteśmy w jakimś sensie niewolnikami, bo tak długo jak się będziemy identyfikować z tymi odczuciami, tymi najdelikatniejszymi i będziemy za nimi gonić, to będziemy tak naprawdę sterowani i głodni tego, by tak właśnie czuć. Więc zobaczcie, wszelkiego rodzaju przekazy, które mówią, jak to zrobisz, to zrobisz, to zrobisz i będziesz czuł ten przepływ, to wtedy to będzie twoje połączenie. Jesteś już połączony w tym momencie, ale możesz być jeszcze bardziej połączony. Zobaczcie, jak to działa dla umysłu. Wszelkiego rodzaju takie przekazy ja w swoim odbiorze dziękuję bardzo. To nie jest moja jakby przestrzeń, aczkolwiek to jest tak, że każdy może się bawić w takiego głodnego, wciąż zgłodniałego, szukającego tego stanu, który przyniesie mi to ukojenie, bo może być jeszcze lepiej, jeszcze lepiej, jeszcze lepiej. Bez obejmowania siebie w tym tu i teraz. I kochani, to jest bardzo, bardzo ważne, żebyśmy tego to, to, to dostrzegli, bo kiedy tak naprawdę my gdzieś y, y, jesteśmy w tym szukaniu siebie, w tym odczuciu, które raz poczuliśmy, to potem jest to taka, taka męcząca droga, męcząca. A mamy gdzieś tam w tym objęciu siebie, w tym przytuleniu siebie w każdej odsłonie, naprawdę wtedy pojawia się to przyzwolenie na to, byśmy mogli świadomie wybierać, być w takiej lekkości. Bo bardzo fajna sprawa jest, kiedy przykładowo robimy coś i czujemy się z tym dobrze. Jest nam fajnie, och i ach. I, i nagle, kiedy zrobimy coś innego, to najlepiej jest zobaczyć na przykładzie jedzenia. Kiedy sięgniemy po coś, co nasz umysł określa jako jest niefajne, niewłaściwe, niesprzyjające, kiedy po spożyciu tego czegoś nagle poczujemy w sobie ciężkość i jest inny przepływ energii, to nagle my to określamy, oj nie, to nie jest to, co moje odczucie. I właśnie moment, kiedy negujemy jakikolwiek takie coś, taką sytuację, takie doświadczenie, to jest to właśnie informacja do tego, żeby to przekroczyć, żeby to też objąć, to jest doświadczenie.
Takie doświadczenie, żebyśmy mogli, cokol-, po cokolwiek sięgniemy, to przyjąć to doświadczenie, nie negując. A to prowadzi do takiego świadomego wybierania siebie w odsłonie takiej, którą chcemy. Ale nie jest to wybieranie wynikające z negacji. I to jest takie dla mnie bardzo istotne. I tak idę w tym kierunku tych emocji, tego, tego odczuwania, bo tak naprawdę to są narzędzia, którymi się posługujemy w kreowaniu. Czasami jest tak, że to ciało emocji my gdzieś tam nakarmimy, będąc w przestrzeni, która jest po prostu taka przyjazna, bo od razu pojawiają się myśli, że jakby doświadczenia też, które z umysłu zostały nazwane, że są przestrzenie mniej przyjazne, które mniej karmią to ciało emocji, są trudniejsze. Ale jesteśmy w przestrzeni takiej, która nam karmi to nasze odczuwanie, jest słońce, jest tak, och, ach, czy jakiś tam jest przepływ i my czujemy się dobrze w tej przestrzeni. Nakarmieni jesteśmy, a potem znajdujemy się w przestrzeni, która jest niesprzyjająca temu, to przez jakiś czas funkcjonujemy na tym haju tego nakarmienia, a potem to znika. I znowu jesteśmy w cztery, w pięć D, tak? To w cztery D. A ja to tak nazywam, specjalnie myślę, że każdy wie, o co, o co mi chodzi. To jest tak, że ciało emocji, ciało to odczuwania, kiedy się nakarmi czymś i możemy się tak karmić, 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 być wciąż głodni, ale jak kiedy nas y, zabierze na przykład sytuacja, czy jakaś y, doświadczenie, doświad-, przeżycie tego, czego nie chcemy, to nagle oj, oj, przez jakiś czas możemy być na tym haju, a potem znowu pragniemy tego stanu. I zobaczmy, to jest bardzo ważne, żeby zobaczyć, że emocje to nie są, nie są jakości, na których mamy budować. Przez nie możemy kreować, ale nie na nich budujemy. Nie budujemy tego rozpoznania siebie na tym, jak się czujemy. To jest bardzo ważne, bo kiedy będziemy na tym budować, to doświadczenie nam mówi cały czas, że budowanie swojego osadzenia, czy budowanie swojego rozpoznania, czy możliwość przeglądania się w tym, kim jesteśmy, gdy to jest oparte na emocjach, na odczuwaniu, to zawsze będzie to zmienne, bo raz będziemy tak, raz nie. A kiedy zobaczymy, że odczuwanie to są narzędzia do kreacji, to nagle zaczyna się zmieniać perspektywa. Tak samo jak my gdzieś fokusujemy się, kierujemy uwagę w jakąś stronę. Czy budujemy jakieś wyobrażenie w swoich myślach, To kiedy zaczynamy odczuwać ten obraz, kiedy zaczynamy w, w, w tym naszym skoncentrowaniu, fokusie przeżywać daną sytuację, to my, można powiedzieć, karmimy ten obraz, wzmacniamy go. Im bardziej go wzmacniamy, tym bardziej zaczyna ten magnetyzm wynikający z odczuwania emocji pojawiać się w naszym życiu, że to zaczynamy przyciągać. To nie jest nic nowego dla nas, dla każdego z nas, że jeżeli chcesz coś kreować, chcesz y, jakąś przestrzeń do siebie przyciągnąć, to żyj nią tak, jakby żył, jakby się ona była obecna w tym momencie. Czuj to w tym momencie, przeżywaj to w tym momencie. Chcesz być mistrzem, zachowuj się jak mistrz. Chcesz być jakiś, po prostu czuj tak, jakby to było zrealizowane. Bo tak naprawdę, zobaczcie, można wiele rzeczy gdzieś tam zobaczyć, o, jak gdybym miał to czy tamto, to bym wtedy się czuł. G, prawda. To jest wielkie G, naprawdę. Bo wtedy zawsze będziemy w takim ciągłym braku, bo jak ja coś spełnię, jakieś warunki, a prawda jest tu i teraz, w potencjale tak wielkim wszystkiego. I teraz, kiedy my możemy przywoływać uczucia, bo tak naprawdę, i to jest też nam, dla nas wszystkich oczywiste, my możemy przywoływać odczucia, możemy przywoływać różne jakości, a to się nazywa wybieraniem tego stanu, w którym chcemy być. To my podkręcamy jakość, jaka ma być ta pogoda, a nie pogoda nami steruje. I to jest właśnie to nasze mistrzostwo. To właśnie nazywa się samoświadomość w każdym momencie naszego życia, że możemy wybierać. Oczywiście w tej całej zabawie, kiedy nagle sobie to uświadamiamy, gdzie ta identyfikacja z emocjami zaczyna mieć jakiś dystans, że widzimy, że to nie my jesteśmy, to nagle y, możemy świadomie wchodzić w różnego stany odczuwania, przeżywania i tak dalej, ale też naturalnie będziemy nie niewolnikami tego. Nie będziemy niewolnikami tego. Nie będzie to nas krępowało, bo możemy w każdym momencie wyjść z tego. To tak naprawdę ta identyfikacja powoduje to, że jesteśmy w takim stanie, że nie jesteśmy w, w możliwości zobaczenia siebie więcej niż poza to, co czujemy. I zobaczcie, kiedy będziemy budować swoją, można powiedzieć, tożsamość, budować, odkrywać swoją tożsamość na tym, co czujemy, to będzie to zwiewne. I proszę, napiszcie do mnie, jeżeli mówię tutaj coś niewłaściwego. Czy ktoś, budując na swoim odczuwaniu, emocjach, zbudował coś stałego? To raz jest, potem nie ma. Tak wygląda kwestia właśnie tej energii, która prze, przejawia się w różnych formach, różnych myślokształtach. Energii, którą potem my nazywamy odczuwaniem, emocjami i tak dalej.
Naprawdę zapraszam was do dyskusji, do za-, za-, zastanowienia się nad tym tak osobiście w sobie. Kiedy na tym budujemy odkrywanie siebie, to zawsze będziemy w cztery D. W takim ciemnej dupie po prostu. Bo będzie zmiana nas po prostu sz-, miotała na lewo i prawo. I my nagle, ojej, ale chcieliśmy to, już tak czułem, już to było takie oświecenie, a nagle, kurde, nas coś rąbnęło i, i pokazało nam, że budowaliśmy na piasku, na piasku. Pod, yy, woda podmyła to i się wszystko zburzyło. Tak więc, kochani, zobaczcie to w ten sposób, że kiedy nagle nie identyfikujemy się z tym ciałem emocji, widzimy, że to nie jest jakby grunt, na którym mamy budować. To jest narzędzie, przez które mamy kreować, mamy odkrywać życie, mamy doświadczać, bo to jest piękne. Każdy fokus energii, każdy nasz fokus, każda jakaś myśl, która jest, e, e, można powiedzieć, ubarwiona, e, dokarmiona emocjami, powoduje to, że to coś w nas rośnie, pewna jakość w kreowaniu siebie, obrazu, tego, kim stajemy się, ale jest to narzędzie do tego, by się wyrażać. I teraz, kiedy tak spojrzymy na to z tej strony, to powiem wam, że dla mnie to jest bardzo ważne, kiedy możemy w tej świadomości się rozszerzać i widzieć, widzieć, gdzie jesteśmy, w czym jesteśmy. Bo każda ta identyfikacja, która doprowadzała nas już nie raz do takiego stanu, który po prostu, a myśleliśmy, że to będzie to, a to znowu się zmieniło. A teraz myślimy, że to jest. I jak widzimy jakieś obrazki piękne, uśmiechnięte, radosne, oświecone, to karmimy się emocjonalnie wręcz. O, to jest to, tak bym chciał. Jeszcze porównamy z jakimś doświadczeniem z przeszłości, to jest ten stan błogości, miłości i oświecenia. Ale on się pojawia tak naprawdę, kiedy obejmujemy i tą ciemną stronę, i tą jasną stronę, tą chcianą i niechcianą. Kiedy obejmujemy siebie w każdym doświadczeniu, dostrzegając to, że w każdym emocjonalnym, uczuciowym doświadczeniu, w każdym stanie przy życiu jest po prostu dla nas przestrzeń do tego, byśmy się rozszerzali, obejmując siebie w całości. I kiedy będziemy jakąś część negować, czy mówić, to jest, są pozytywne emocje, a to negatywne, takie sram tu tamtu, bo jedno i drugie nam służy. Oczywiście jakby lgnąc do tych pozytywnych, będziemy cały czas w takim lgnięciu i w takim procesowaniu się, szukaniu i gonieniu za tym, bo one są jak wiatr. Czy to można zrozumieć? Ile można się identyfikować? Oczywiście powie ktoś, no dobrze, Mówisz i jest w tym jakaś racja, jest w tym coś takiego, co jest mi jakoś tam rezonuje ze mną, ale co z tym zrobić? I powiem wam tak, to są właśnie te nasze wyzwania. I odpowiedź jest prosta, ale umysł będzie cały czas próbował się tak terapeutyzować, tak sprocesować, żeby po prostu było to bardzo skomplikowane. A odpowiedź jest prosta. Poprzez obserwację każdego zdarzenia, każdej emocji, każdego odczucia. Po, uczymy się, budzimy się w tym, by właśnie mieć tą, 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 to rozerwać tą identyfikację, by nie być niewolnikiem tego odczuwania, nie być w takiej, można powiedzieć, że siebie definiujemy poprzez to, jak czujemy i co myślimy, że to my jesteśmy, to jest nasz kształt. To jest tylko ekspresja, to jest sposób wyrażania się, doświadczania. A my możemy w każdym doświadczeniu znaleźć, nadać znaczenie temu. I to jest, to jest potężna sprawa, kiedy zaczynamy odkrywać, że nie musimy być niewolnikami emocji, nie musimy być niewolnikami tego wiatru na lewo i prawo. Jak zawieje, to nas tak, tak, tak pociągnie w takie zachowania. A możemy odkryć, że my możemy nadawać znaczenie i możemy wybierać odczuwanie. Wobec każdej sytuacji, teraz powiem wam tak, jest jakaś bardzo trudna sytuacja, bardzo trudna. Jak zareagujemy? Przywołuje mi się cały czas ten obraz tego człowieka, którego spotkałem i już mówiłem o tym, wspomniałem. Mówi tak, z dnia na dzień moje życie się zmieniło. Od szyi w dół sparaliżowany. I co będę teraz robił? Czy będę narzekał, będę lamentował, czy jednak zobaczę tą szklankę do połowy pełną i będę robił to, co mogę robić, by cieszyć się życiem. Tak radosnej osoby, tak pełnej optymizmu nie spotkałem w swoim życiu. Wiecie, to są różnego rodzaju sytuacje i choćby była jak najbardziej trudna i bardzo skomplikowana, to my jesteśmy w stanie nadać temu znaczenie, bo jesteśmy kreatorami, którzy poprzez odczuwanie, wybieranie odczuć, wybieranie obrazów, myśli możemy kreować, ale to my nadajemy temu znaczenie. Tak, my. Może powiesz teraz, czy ja naprawdę mogę nadać znaczenie temu? Zaczynając od małych rzeczy, możesz nadać znaczenie temu, co się przejawia w życiu. Jak zareaguję, bo to znaczenie wiąże się z tym, jak reaguję na to.
Tutaj się pojawia ten smak bycia kreatorem. Czy reaguję w sposób destruktywny? Taki, że nagle coś niszczę? Czy reaguję na coś, co w taki sposób, że to mnie buduje? Odkrywam inną perspektywę. To wszystko jest wokół w potencjale możliwości. Jaką możliwość wybierzemy dla siebie? Jaką drogę wybierzemy? Jakie doświadczenie? Możemy zostawić naprawdę wszystko w sensie takim, że sobie niech płynie, niech życie płynie dalej. I zobaczyć, że tak naprawdę z tego samego punktu, w którym jesteśmy, w tym samym miejscu, w którym jesteśmy, możemy przebudzić się w swoim mistrzostwie i wybrać swoją reakcję taką, jaką chcemy, świadomie. Wybrać ją i ten wybór będzie inny od tego, który był wcześniej. W tej samym kontekście, jakiejkolwiek jesteś sytuacji, jak najbardziej trudnej i tak dalej, możesz wybrać swoją reakcję na nowo. Na nowo wybrać swoją reakcję. Ale czy będziemy dalej tkwić w pewnych utartych ścieżkach, nawykach i tym narzekaniu, zrzędzeniu, marudzeniu i tych ścieżkach myślowych i emocjonalnie się dołować w tym swoim bagienku, które tworzymy poprzez nasze wybory, często nieświadome, bo już jesteśmy tak wciąż wessani w te różnego rodzaju drogi, czy jednak wybierzemy na nowo? I teraz pojawia się znowu, no tak, są pewne nawyki myślowe, emocjonalne, a wybrać na nowo nie jest to łatwo. Na pewno w grupie, gdy się wzajemnie wspieramy, jest o wiele łatwiej. Chociaż to jest tak, że ani grupa, ani żaden nauczyciel nie wykona tej pracy za ciebie. Bo kiedy małymi kroczkami każdego dnia wybierasz na nowo, kiedy każdego dnia małymi kroczkami, można powiedzieć, obserwujesz te wszystkie stany, te emocje po raz któryś z kolei, te odegrane scenariusze, to co zrobiłeś i przypominasz sobie i możesz zastanowić się, a jakbym inaczej mógł zareagować. I to wszystko tak naprawdę to jest budowaniem, to jest odkrywaniem, wzmacnianiem i osłabianiem tej identyfikacji z tymi emocjami i z tymi myślami, w których jesteśmy. Bo to właśnie poprzez identyfikację z tym ciałem emocji my jesteśmy niewolnikami tego. A wciąż przychodzą do nas różnego rodzaju piękne obrazki, nauczyciele, którzy cudownie snują pieśń radości i ekstazy. I my możemy być tak cały czas w takim głodzie za tym, o czym mówiłem. I zobaczcie, to jest taka prawda, która, którą nikt nie jest w stanie zaprzeczyć. Cokolwiek czułeś wspaniałego w swoim życiu, to to było tymczasowe.
Szukasz tej równowagi, ale ta równowaga naprawdę się pojawia wtedy, kiedy otulasz i te stany chciane, i te niechciane. Kiedy jesteś w stanie się spotkać, odczuć, przeżyć i żałobę, i wesele, narodziny i śmierć. I to w równowadze się pojawia. Kiedy cały czas jesteśmy w takim obrazie tego, że życie ma być tylko i pięknie usłane różami, to jest właśnie to coś. Jestem na ekstatycznym takim przepływie, w ekstatycznym przepływie i to jest moje życie i to jest ta moja prawda. To powiem wam tak, że za chwilę pojawi się stan doliny. I co wtedy? Właśnie to jest tak, że wszystkie rzeczy przychodzą, są doświadczeniem, a my mamy je otulać w całości poprzez obserwację, poprzez patrzenie sercem na to, bo wszystko nam służy. Nawet w tej historii, o której wspomniałem, którą już przywołuję o tym człowieku, który widzi tą szklankę do połowy pełną, a nie do połowy pustą. To jest taki klasyczny przykład, psychologiczny wręcz. My możemy wybrać swoją reakcję, bo jesteśmy kreatorami, ubrani to ciało emocji, ciało mentalne, ciało fizyczne. I małymi kroczkami każdego dnia wybieramy na nowo, na nowo. I to jest cudne. Kochani, najlepszego. To jest cudowne, że możemy tak przeglądać się w sobie jako kreatorzy, jako twórcy nowej ziemi. Niech cudownie płynie z serca do serca ku inspiracji. Dziękuję wam bardzo.